Dziś chciałbym pokazać, jak możesz przesyłać pliki z VIVO Y dwadzieścia siedem na urządzenie z Androidem. Zacznij od otwarcia Play Store na obu urządzeniach i pobrania darmowej aplikacji o nazwie Send Anywhere. Gdy będzie gotowa, uruchom ją. Następnie dotknij tych samych opcji w obu aplikacjach, aby je skonfigurować. Po pierwsze, zgadzam się i przyznaję. Następnie potwierdź, kontynuuj i zezwól. W tym oknie dotyczącym nowych aktualizacji wybierz, co chcesz, a następnie dotknij wyświetlaczy swoich urządzeń. Następnie wybierz Wyślij w lewym dolnym rogu swojego VIVO Y dwadzieścia siedem, a obok Wyślij na dole Androida. Wybierz Odbierz. Również na VIVO, korzystając ze wszystkich tych kategorii na górze, wybierz wszystkie pliki, które chcesz wysłać. Wybiorę tylko kilka na przykład. Następnie naciśnij Wyślij obok wybranych na dole. Rozumiem, w porządku. Oto wskazówka, pojawi się okno i zdecyduj, którą metodę połączenia chcesz użyć. Jeśli chcesz połączyć się wprowadzając ten klucz, naciśnij wybór klucza wejściowego. Wpisz wszystkie te numery i wybierz przycisk Odbierz. Jeśli chcesz zeskanować kod Q R, dotknij ikony skanera. Powyżej przewodnika użytkownika, zamknij i dodaj. Zezwól na dostęp do kamery w oknie pop-up i skieruj ją na kod. Teraz poczekaj. Jak widać po tym wszystkim, wszystkie moje pliki zostały pomyślnie wysłane. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!